Znajdujemy się przed dworem Mokronowskich w Jordanowicach, obecnie Grodzisku Mazowieckim. Pierwsze wzmianki o tym miejscu pochodzą już z XIV wieku, kiedy to znajdowały się tu dwie osady, odrębne i niezależne. Grodzisko oraz siedziba feudalna Jordanowice. Pierwszymi właścicielami Jordanowic byli grodziscy lub grodniccy, jak zapisują kronikarze, pieczętujący się herbem Ostoja. W wieku XVI tymi ziemiami władał ród Okuniów lub Okoniów, który w 1522 roku uzyskał prawa miejskie dla Grodziska. Od tego czasu można powiedzieć, że datuje się rozwój tego miejsca, szczególnie istotny w wieku XVII, kiedy właścicielami ziemskimi tego obszaru został ród Mokronowskich, który przybył z Wielkopolski. Dwór Mokronowskich przeszedł w XX wieku kilka generalnych remontów. Pierwszy w latach 50., drugi w latach 70., a trzeci, ten najistotniejszy, w latach 90. Stan dworu przed remontem można by określić mianem bardzo poważny. Znajdujemy się we wnętrzach dworu Mokronowskich w Jordanowicach, które tak pięknie udekorował Jan Bogumił Plersch. Dekoracja malarska wykonana przez Jana Bogumiła Plerscha zakomponowana jest w układzie wertykalnym w postaci arabesek kandelabrowych zamkniętych w wyrazistych supraportach. Po mojej prawej stronie Plersch wyobraził żywioł powietrza. Mamy więc Zeusa Jowisza, emblematy dotyczące Hubertusa, zgasłą lampę, a na górze jaskółki, wyobrażenie motylków oraz eola bądź putto dmuchające w rurze wiatru. Po lewej stronie dla odmiany wyobrażony został żywioł ziemi. Z uwagi na to, że oryginał zachował się w dość skąpej ilości procentowej, w trakcie prac konserwatorskich odtworzyliśmy tylko paterę z owocami, Snop prawdopodobnie z grabiami. Tu najpewniej była maska Demeter, bogini ziemi. Na górze zaś wyobrażono drzewo życia, czyli palmę. Przede mną po lewej stronie znajduje się wyobrażenie żywiołu wody, centralnie maska wodnika Posejdona, poniżej harpun, sieć i wędka, także delfiny, powyżej muszla z koralowcami oraz trójząb, symbol Posejdona. Po prawej stronie zaś jest wyobrażenie żywiołu ognia. Centralnie wyobrażone jest słońce, kołczan ze strzałami, zapalona lampa oraz bardzo interesujący symbol Zeusa, mianowicie orzeł trzymający w szponach błyskawice, pioruny. Na górze supraporty jest odtworzona, zrekonstruowana przez nas w trakcie konserwacji pochodnia bądź lampa. Najciekawszą i najbardziej wartościową częścią całej dekoracji gabinetu jest ściana wschodnia z wyobrażeniem medalionu z muzą Terpsychorą i towarzyszącym jej wdzięcznym Kupido. Przekaz ikonograficzny tej ściany jest najbardziej tajemniczy i w bezpośredni sposób nie nawiązuje do tematyki czterech żywiołów. Najpewniej łączy się z drugą warstwą ikonograficzną przekazu dekoracji, ukrytą, dotyczącą miłości małżeńskiej i relacji między kobietą i mężczyzną. Niewątpliwie dwa sfinksy, jak wiadomo, będące symbolem tajemnicy i strzegące jej, nawiązują do tajemnego związku Izabeli z Poniatowskich-Branickiej i Andrzeja Mokronowskiego. Muza Terpsychora, wyobrażona centralnie w medalionie na ścianie wschodniej, wskazuje, że pomieszczenie, w którym się znajdujemy, nie było ani westybulem, czyli paradnym wejściem do rezydencji, ani biblioteką, ale raczej gabinetem, ponieważ muza Terpsychora jest opiekunką muzyki i tańca. Stąd sądzimy, że było to pomieszczenie przeznaczone głównie dla gospodyni, pani tego dworu, czyli Izabeli z Poniatowskich-Branickiej, a dekoracja była wykonana w wyniku jej wyraźnych sugestii.
Burzliwe dzieje związku Andrzeja Mokronoskiego i Izabeli z Poniatowskich-Branickiej nie znalazły swojego miejsca na kartach pamiętników czy zbiorów inwentarza, ale niewątpliwie zostały ukryte w polichromii, która znajduje się w tym gabinecie i być może to było właśnie głównym celem zleceniodawców tej dekoracji.